Dzień dobry. Witam wszystkich standardowo we wtorek. Instagram też włączam. Dobra, jesteś live, ok. Super, poczekam chwileczkę, aż ktoś się pojawi. A w tym czasie sobie zrobię wspólne oglądanie standardowo, aby dotrzeć do większej ilości osób. Dobra, już jestem. To jest właśnie to, że ja nigdy nie umiem tego wspólnego oglądania zrobić z fanpage'a. Mm. Są dwie osoby ze mną, super. Dajcie mi proszę znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Czy wszystko jest ok, jak odbiór. Dzisiaj sobie porozmawiamy o firmach budowlanych na terenie Niemiec. Sprzedam kilka case'ów, może nie każdy wie o tym, o czym będę mówiła. No właśnie ten czat tutaj jest zawsze taki spóźniony, jak mnie to irytuje. Ale dobra, ja już jestem. O, dajcie mi znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo ja siebie widzę bardzo rozmazaną. I to mnie bardzo martwi. Patryk pisze, że jest wszystko ok. Ok, no to skoro Patryk pisze, że jest ok, to wierzę na słowo. Słuchajcie, przede wszystkim chciałam Was dzisiaj zaprosić na, na webinar, który odbędzie się już jutro. Dzisiaj opowiem o firmach budowlanych w takim, powiedzmy, dużym skrócie, będzie w skrócie, ale konkretnie. Natomiast jutro będzie duży webinar. Iza pisze, dobry wieczór, widać, słychać, super Iza, bardzo Ci dziękuję za potwierdzenie. Link do webinaru wklejam Wam w komentarzu. Polecam, abyście się zapisali, ponieważ jutro będziemy, <clears throat> będę rozmawiać z Wami o podatkach na terenie Niemiec. Będę mówiła o małych firmach, o firmach vat-owych, czyli tych większych firmach. Będę mówiła również o firmach polskich, ponieważ po ostatnim moim live'ie okazało się, że jest to temat dosyć kontrowersyjny. Bardzo dużo telefonów odebrałam, ludzie są pogubieni, nie wiedzą, jak działać. Także również poruszę ten temat, bo uważam, że on jest bardzo, bardzo ważny. Cześć Tomku, fajnie, że wpadłeś. Słuchajcie, jeżeli chodzi o firmy budowlane, e, przyznam szczerze, że zostawiłam swoje notatki u córki w pokoju, także polecę na live, e, aczkolwiek robię to na co dzień, więc myślę, że nic nam tutaj nie umknie. Przed samym zameldowaniem firmy, o meldowaniu firmy już mówiłam na poprzednich live'ach, także zachęcam do odsłuchania. Natomiast jeżeli chodzi stricte o firmy budowlane, to przed samym zameldowaniem firmy, jeszcze zanim poczynimy kroki do jej meldunku, musimy sobie przemyśleć pewne kwestie. Czyli tak jak w sumie przed zameldowaniem zwykłej innej każdej jednej firmy. Przede wszystkim musimy zorientować się, czy czynności, które będziemy wykonywać, nie należą do cechu rzemieślniczego. Bardzo ważna rzecz, ponieważ kiedy pójdziemy do Urzędu do Spraw Gospodarczych, czyli do Gewerbeamtu, cześć Agnieszka, cześć, witam serdecznie, Kiedy pójdziemy do Gewerbeamtu, może okazać się, że urzędnik nas cofnie i każe nam najpierw zarejestrować się w cechu rzemieślniczym, czyli w Handwerkskammer. Jakie czynności należą do tego cechu rzemieślniczego, możecie sobie sprawdzić u nich na stronie głównej, na stronie głównej Handwerkskammer. Ja nie mam tych wszystkich czynności w głowie, ponieważ jest ich naprawdę setki, jest ich bardzo dużo. To pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że musicie zorientować się, czy nie potrzebujecie do wykonywania pewnych czynności tytułu mistrzowskiego. Może być tak, że będziecie musieli przejść nie test, a powiedzmy zdać egzamin. O, tego słowa mi brakowało. Może być tak, że będziecie musieli zdać egzamin, aby uzyskać, aby z Polski, jak będziecie chcieli ten tytuł mistrza tutaj przenieść, będziecie musieli zdać egzamin, aby tutaj wszystko Wam zaakceptowali. Wówczas, kiedy będziecie już mieli takie dokumenty, możecie otworzyć firmę, na przykład płytkarz, będziecie mogli wpisać, że jesteście płytkarzem i możecie wykonywać takie czynności. Co w momencie, kiedy macie duże zlecenie, nie macie ani mistrza, ani nie wiecie, nie chcecie tego wpisywać w firmę, nie chcecie robić opłat, bo oczywiście wpis do cechu rzemieślniczego kosztuje. Możecie rozwiązać to w ten sposób, że przyjmujecie ten duży Auftrag, czyli przyjmujecie to zlecenie, ale macie podwykonawców, którzy są wpisani do cechu rzemieślniczego i to oni wykonują dla Was te zlecenia. I teraz mała uwaga, jeżeli w rachunku napiszecie, że robicie coś, co wiąże się z wpisem do cechu rzemieślniczego, ale Wy tego nie będziecie wykonywać, to Wasz podwykonawca musi to wpisać na rachunku, aby było jakby jasne i klarowne, że ktoś wykonał tą pracę, a nie Wy. Cześć Beata, cześć Diana, fajnie, że zaglądacie, bardzo się cieszę. To jest bardzo ważna kwestia. Jeżeli będziecie mieli czynności, które nie wiążą się z wpisem do cechu rzemieślniczego, oczywiście standardowo, tak jak mówiłam na poprzednim live'ie, możecie otworzyć sobie firmę osobiście bądź online i po prostu działacie. Kolejną rzeczą, którą należy przemyśleć jest, a tutaj jeszcze idzie na Instagramie, machają mi ludzie, cześć! <laughs> Ja tak zapominam, bo pierwszy raz na Instagramie mi się udało odpalić live'a, także bardzo się cieszę, że i tutaj jest publiczność, i tutaj, i jakby korzystacie z tej wiedzy, którą Wam daję. E, Ok, kolejną rzeczą, którą należy przemyśleć jeszcze przed meldunkiem firmy, to czy meldujecie firmę na adresie biur, y, wirtualnym, czy na adresie swoi, swoim domowym, swoim prywatnym. Uważam, że to jest bardzo ważna rzecz. Należy wiedzieć, jakie konsekwencje niesie za sobą posiadanie meldunku przede wszystkim i zameldowania tam swojej firmy, szczególnie gdy jesteśmy osobami początkującymi, nie znającymi języka niemieckiego. Natomiast jeżeli chodzi o biuro wirtualne, to to jest na tyle wygodne, że tam panie w biurze wszystkiego pilnują, informują i tak dalej, i tak dalej, załatwiają za nas to wszystko. Jeżeli chodzi o adres wirtualny również, Jest szereg odliczeń, które można sobie odciągnąć od podatku dochodowego, kiedy dojdzie już do rozliczenia rocznego, także uważam, że to jest na duży, duży plus. Natomiast o adresie wirtualnym i rzeczywistym mówiłam już na live'ie i też jutro będę mówiła o adresach rzeczywistych i o adresie wirtualnym na tym webinarze, na który, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Po otwarciu firmy, kiedy już przystąpimy do działalności, jeszcze przed podjęciem pracy powinniśmy jak najszybciej zarejestrować się do Urzędu Skarbowego, czyli do niemieckiego Finanzamtu. Odnośnie, jeżeli chodzi o Finanzamt, to jest, odpowiada za nas Finanzamt, który przynależy do dzielnicy naszego meldunku. Chyba że jesteśmy zameldowani na adresie wirtualnym, to tak jak wspomniałam, również na którymś z live'ów są cztery Finanzamty: Finanzamt Hameln, Nördlingen, Cottbus i Oranienburg. Cześć Lidia, fajnie, że wpadłaś. Fajnie, że jesteście ze mną, cieszę się. Po otwarciu firmy, kiedy meldujemy się do Urzędu Skarbowego, musimy zdeklarować się, <clears throat> czy będziemy małą firmą, czy będziemy firmą vatową. I tutaj taka mała uwaga. Jak deklarujecie się jako Kleinunternehmer, czyli osoba, przedsiębiorca, który nie przekracza w roku dwudziestu dwóch tysięcy przychodu, słowo klucz, przychód, bardzo wa- ważne słowo, wówczas musicie wiedzieć o tym, że jeżeli jesteście osob- firmą, która w początkowym etapie chce inwestować na przykład w jakieś sprzęty czy samochód, cokolwiek kupować, nie odzyskacie z tego V A T u. Jakby mały przedsiębiorca, musicie się liczyć z tym, że nie odzyskacie V A T u. Cześć Monika, cześć Cezary, fajnie, że jesteście. Natomiast jeżeli deklarujecie się samowolnie jako watowiec, musicie pamiętać o tym, że taka deklaracja idzie za Wami pięć lat. Co to oznacza? Jeżeli jesteście watowcem z własnego wyboru, czyli Wy postanowiliście nim być, deklarujecie się na pięć lat, przez pierwsze dwa lata musicie się rozliczać z Urzędem Skarbowym miesięcznie, natomiast później Finanzamt zdecyduje, czy macie się rozliczać dalej miesięcznie, kwartalnie czy rocznie, to jest zależne od wysokości V A T u oddanego w roku poprzednim. O tym musicie pamiętać. Natomiast watowiec ma na tyle fajnie, że odzyskuje V A T z zakupionego materiału, z zakupionego paliwa, jeżeli auto jest w firmie, z zakupionych narzędzi, ze wszystkiego, co kupi, odzyskuje V A T. No, natomiast ten mały przedsiębiorca tego V A T u niestety nie odzyska. Słuchajcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania w międzyczasie, zachęcam do zadawania. Co prawda czat ma lekkie opóźnienie, ale postaram się tutaj czytać. Patrzę, co tutaj jest też na Instagramie. Witają się ze mnie, ze mną ludzie, bardzo się cieszę.
Dobra. Jak wystawiamy rachunki firmy budowlane, jak wystawiają rachunki? Ten temat trzeba poruszyć, trzeba o tym głośno mówić, bo bardzo, bardzo dużo ludzi popełnia błędy. Więc tak, jeżeli jesteś małym przedsiębiorcą, niezależnie dla kogo pracujesz, piszesz rachunki na paragrafie, na paragraf dziewiętnasty, czyli kwota netto równa się kwota brutto, niezależnie czy jest to firma budowlana, osoba prywatna, czy każda inna firma. Piszecie rachunki kwota netto równa się kwota brutto yy, z paragrafem dziewiętnastym. Tak jak wspomniałam, do dwudziestu dwóch tysięcy jesteście małą firmą. Natomiast jeżeli firma budowlana jest firmą vatową, pisze rachunki na dwa sposoby, tak naprawdę na trzy sposoby. Yy, Po pierwsze, z V A T-em, jeżeli jest to firma niebudowlana bądź osoba prywatna, wówczas do kwoty netto należy dodać szesnaście procent Mehrwertsteuer, czyli V A T-u. W tym momencie do końca roku od pierwszego lipca szesnaście procent, normalnie jest V A T w wysokości dziewiętnaście procent. Zobaczymy, co się zadzieje w styczniu, bo sama jestem ciekawa. Jeżeli firma budowlana pracuje dla firmy budowlanej, wystawia rachunki z paragrafem trzynaście b, co znaczy, że rachunki są z odwrotnym obciążeniem. Można również wykorzystać N I P europejski, ale jakby do tego zaraz dojdę. Mm. Dobra, czy ja tu coś sobie na szybko naskrobałam? Tu nie ma pytań. Nie macie pytań? Okej. Jeżeli chodzi o podwykonawców, firma vatowa może przyjąć podwykonawców na N I P europejski, o ile posiada N I P europejski. Pamiętajcie, że N I P europejski zawsze musi być z dwóch stron. Czyli jeżeli firma polska wystawia Wam fakturę z N I P-em europejskim, to Wy też musicie mieć ten N I P europejski. Jeżeli firma polska jest waszą, Waszym podwykonawcą i chce Wam wystawić fakturę na paragraf trzynaście b, musi wystąpić do Urzędu Skarbowego o nadanie Steuernumeru, czyli N I P-u niemieckiego. O tym również prowadziłam webinar i to jest bardzo ważne, czyli zasady wystawiania rachunków od polskich firm. Musicie tego pilnować Wy jako wykonawcy, jaki rachunek przyjmujecie. On musi być, y, jakby poprawnie, poprawnie prawnie napisany, <laughs> że tak się wyrażę. Natomiast jeżeli chodzi o podwykonawców na terenie Niemiec, oczywiście firma vatowa może przyjąć rachunek na paragraf trzynaście b od firmy budowlanej, natomiast od, od małego przedsiębiorcy na paragraf dziewiętnasty. Jak to się ma w stosunku do małych przedsiębiorców? Mały przedsiębiorca, jak ma podwykonawców, może przyjąć tylko i wyłącznie rachunki na paragraf dziewiętnasty. Ktoś mi tutaj coś pisze, zaraz kogoś wyciszę. Także mały przedsiębiorca przyjmuje rachunki tylko na paragraf dziewiętnasty, nie może przyjąć na paragraf trzynaście b.
Tomek pyta, czy Pani Magdo, kiedy można spodziewać się webinaru na temat założenia i prowadzenia spółki transportowej G M B H w Niemczech? Tomku, nie zajmuję się spółkami G M B H. Natomiast jakby wiedzę mam, webinar mogę poprowadzić. Musiałabym się do tego przygotować po prostu. Także zachęcam do obserwowania profilu, bo co tydzień będą te live'y, więc może akurat trafi na taki temat, natomiast G M B H się nie zajmuje. Przemek pyta, witam, czy jeśli żona prowadzi firmę sprzątającą, a ja chcę podpiąć wykonywanie prac budowlanych, czy jest to możliwe? Przemek, napisz mi, czy chcesz do firmy żony dopisać czynności budowlane i wykonywać to, czy dobrze rozumiem? Jeżeli tak, to jak najbardziej jest to możliwe. Jak najbardziej tak prosperują tutaj firmy. I często jest to spotykane, o dziwo, o to, co pytasz. Ok, jadąc dalej, co potrzebuje firma budowlana na terenie Niemiec? Bardzo ważna rzecz jest to zwolnienie z podatku budowlanego, czyli Freistellungsbescheinigung. Co to jest? Jest to piętnastoprocentowe zwolnienie z podatku budowlanego i świadczy o tym, to znaczy jest na poczet jakby podatków przedsiębiorcy. Jeżeli ktoś tego nie ma, jeżeli ktoś nie ma tego zwolnienia z podatku budowlanego i pracuje dla zleceniodawcy i wystawiając rachunki przekracza pięć tysięcy euro y, kwoty na rachunkach ogólnych, nie jednego rachunku ogólnych, to jest w ciągu roku, zleceniodawca jest zobowiązany potrącić takiemu przedsiębiorcy piętnaście procent z rachunku, odprowadzić w tym samym czasie, jakby potrąca i odprowadza do Urzędu Skarbowego na poczet ewentualnych podatków tego przedsiębiorcy. Natomiast osoba prowadząca firmę, której pieniążki zostały potrącone, przy rozliczeniu rocznym, jeżeli wyjdzie podatek na zero, odzyskuje te pieniądze. Jeżeli wyjdzie dopłata, ale mniejsza niż zostały potrącone pieniądze, odzyska różnicę. Jeżeli wyjdzie podatek wyższy niż te piętnaście procent, które zostało potrącone, to tylko dopłacimy różnicę. Natomiast to nie jest tak, że oddajemy zeznanie podatkowe i pieniążki zostają nam zwrócone. My musieli, musimy wystąpić z wnioskiem o Erstattung. Ja zawsze polecam przedsiębiorcom, aby kiedy zleceniodawca potrąca to piętnaście procent, żeby brali potwierdzenie od niego przelewu do Urzędu Skarbowego. On musi zrobić przelew do naszego Urzędu Skarbowego. W tytule musi pisać za co to, bo Urząd Skarbowy się nie domyśli. Najlepiej, żeby był nasz Steuernummer i wtedy przy rozliczeniu rocznym, kiedy występujemy o Erstattung, Finanzamt widzi jakby w bazie swojej, że to są nasze pieniądze i one tam na nas czekają. Także to jest bardzo ważne. Działa to też w drugą stronę, znaczy nie to, ale w drugą stronę my też potrzebujemy dokumentu od naszego zleceniodawcy. Nazywa się to Steuerschuldnerschaftsbescheinigung.
Bardzo długie słowo po niemiecku, ale niemiecki z tego słynie, że ma bardzo długie i brzydkie słowa. Jest to potwierdzenie, że nasz zleceniodawca może przyjąć rachunek na paragraf trzynaście b. Bardzo dużo osób nie wie o takim zaświadczeniu, ale rzeczywiście tak jest. Wy jako, yy, yy, jako wykonawcy powinniście wziąć od swojego zleceniodawcy Steuerschuldnerschaftsbescheinigung i wtedy możecie pisać mu rachunki z paragrafem trzynaście b. Natomiast w drugą stronę on powinien od Was wziąć Freistellungsbescheinigung, czyli piętnastoprocentowe zwolnienie z podatku budowlanego. Jeżeli zwolnienie takie z podatku budowlanego macie, możecie jakby nieograniczoną ilość, nieograniczoną kwotę pisać mu rachunki w ciągu roku. Natomiast to się wiąże oczywiście z zapłatą podatku, ale teraz mówimy o podatku budowlanym. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o firmy budowlane. Słuchajcie, czy macie do mnie jakieś pytania? Przemek, aha, tutaj już widzę, odpowiedziałam. Mój dobry duszek po, pod nazwą Magdalena Żuchowska odpowiada na czacie. Przemek, tak możesz tak zrobić jak najbardziej. Cześć Angela. Cześć, cześć. Słuchajcie, czy macie do mnie jakieś pytania? Bo ja do Was wpadłam właśnie z takim tematem firm budowlanych, tak właściwie szybko, bo tutaj nie jest to jakiś duży temat. Natomiast jeżeli Wam się zrodziło jakieś pytanie, zadajcie mi to pytanie, proszę. Jeszcze może tak podpowiem, że aby otrzymać Steuerschuld, aby otrzymać Freistellungsbescheinigung, czyli piętnastoprocentowe zwolnienie z podatku budowlanego, należy dostarczyć z Polskiego Urzędu Skarbowego Ansässigkeitsbescheinigung, czyli certyfikat rezydencji. Tutaj już dostaję wiadomości, ale to miłe. E, Okej. A patrzę, czy co Wy do mnie tu piszecie. Spojrzę sobie na czat. Ale Was tu dużo dzisiaj. Bardzo mi miło. Słuchajcie, bardzo zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, ponieważ tak jak wspomniałam, co wtorek będą się pojawiały live'y. Natomiast tak jak tutaj Przemek zaproponował temat, nie Przemek, przepraszam, Tomek zaproponował temat live'a, Wy również możecie zaproponować od siebie temat live'a. Ja chętnie taki poprowadzę stricte pod Wasz temat. Czy to ma być firma sprzątająca, czy firma handlowa, czy online handel. Różne takie rzeczy, jak najbardziej mam y, dosyć rozbudowaną wiedzę w tym, bo robię to na co dzień. Bardzo chętnie się z Wami tą wiedzą podzielę. Także od Was zależy, jak będzie wyglądać każdy kolejny live.
Dla tych, których nie było, bo jest nas dosyć sporo, jeszcze raz podlinkuję Wam... Oj, uciekłam sobie gdzieś. Okej, jestem. Jeszcze raz Wam podlinkuję webinar, który odbędzie się jutro i na który Was bardzo, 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 bardzo serdecznie zapraszam. Naprawdę to będzie kopalnia wiedzy. Bardzo długo się przygotowywuję do swoich webinarów. Te webinary nie są tak krótkie jak na Facebooku, one trwają około godziny, dwóch, a nawet dla potrzeb kiedyś miałam chyba trzygodzinny webinar, bo tyle było pytań i na każde zawsze staram się odpowiedzieć. Na tym webinarze wspomnę raz jeszcze, będziemy mówić o podatkach, czyli będę wymieniać wszystkie rodzaje podatków, które napotkacie prowadząc firmę w Niemczech. Będę mówiła o prawach i obowiązkach małego przedsiębiorcy, będę mówiła o prawach i obowiązkach dużego przedsiębiorcy. Będę mówiła o tym, słuchajcie, bardzo fajny temat, jak prowadzić bilans firmy. Będę starała się, mam nadzieję, że mi się uda udostępnić ekran, będę Wam starała się powiedzieć, jak robić uproszczony bilans firmy u siebie w domu, po prostu, czy to domowy, czy firmy, w jaki sposób i jak najprościej, żeby to wszystko zliczać, czego unikać, na co uważać, jak szukać księgowego, jak, jakich księgowych unikać. O tych rzeczach wszystkich będę mówiła i tak jak wspomniałam o firmach polskich, będzie również taki zastrzyk wiedzy, będzie również jeszcze raz będziemy przerabiać wystawianie faktur, N I P europejskie, paragrafy i tak dalej, bo to jest wiedza, której Wy potrzebujecie i o którą mnie prosicie w wiadomościach, natomiast mm, dlatego, dlatego jakby zorganizowałam ten duży webinar. Jest bardzo, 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 bardzo dużo osób zapisanych. Myślę, że do tysiąca dobijemy, także trzymam bardzo mocno kciuki za to, że pojawicie się tam i będziecie mnie wspierać, zadawać pytania, pytania merytoryczne, merytoryczna odpowiedź, jest to jasne, także bardzo chętnie Was tam zobaczę. Webinar jest o godzinie dziewiętnastej. Poczekam jeszcze chwilę, zadam raz jeszcze pytanie, czy macie jakieś, jakieś jeszcze pytanie? Jeżeli nie, to zmykam na kolejny webinar, a widzimy się już za tydzień i już jutro na tym dużym. Ela pyta, Madziu kochana, a w temacie podatkowym dla branży sportowo-kulturowej planujesz może jakieś info? Cześć tak w ogóle. Sportowo-kulturowej. Wiesz co, Elu, tak. Jutro na webinarze będzie o podatkach. Natomiast jeżeli chodzi o webinar stricto, stricte pod tą branżę, jak najbardziej bardzo fajny temat, bardzo dużo y, ludzi też o to pyta. W ogóle bardzo fajnie, że napisałaś, bo zapomniałam o tym. Dużo osób o to pyta i dużo osób ma teraz bardzo duży problem. A przecież ja jestem od tego, żeby Wam pomagać. Ela, super, dzięki za typ. Postaram się zorganizować to jak nie za tydzień, to za dwa. Myślę, że za tydzień dam radę. I poprowadzę taki właśnie live na Facebooku, gdzie będziemy mogli sobie godzinkę poświęcić i porozmawiać właśnie na ten temat. Jasne, bardzo chętnie.
Może akurat przez ten czas coś się wyjaśni, żeby jakoś tam móc prosperować, jeżeli chodzi o branżę kulturową, sportową, bo bardzo ubolewam, bo osobiście jestem również sportowcem i bardzo ubolewam, mój trener też musiał zjechać do Polski, bo pozamykali po prostu fitness kluby. Co, moi drodzy? Brak pytań? Super, dzięki wielkie, będę czekać. Super, Ela. Na pewno pojawi się informacja wcześniej na moim fanpage'u. Jesteście ze mną bardzo licznie dzisiaj, za co bardzo dziękuję. Ja y, uważam, że to jest obdarowanie Was, y, przez Was mnie zaufaniem, także bardzo to doceniam i będę pojawiać się tutaj, tak jak wspomniałam, co tydzień. Piszcie do mnie, dzwońcie, jestem wszędzie, y, do Waszej dyspozycji. Zresztą już widzę, że te live'y działają. Y, Przychodzicie na porady, pytacie się, dzwonicie. Ja to bardzo lubię i chętnie to robię, także bardzo, bardzo się cieszę. Mamy zawsze pytania, Sebastian pisze. Sebastian, no to pytaj, pytaj. Odpowiem. Poczekam chwilę na Twoje pytanie. Sprawdzę, co tutaj się dzieje na moim Instagramie. Ojejku, tutaj też Was dużo. Dużo, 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 dużo. Cześć Grzegorz, witam. O, jest i mój trener, widzicie. <laughs> Trenerze, właśnie Cię obgadywałam. Okej, Sebastian nie zadaje żadnego pytania, więc myślę, że chciał zaczepić. Jak to Sebastian. <laughs> Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną. Życzę Wam wspaniałego wtorku, wspaniałego tygodnia. Pamiętajcie, że zawsze możecie do mnie yy, napisać. Sebastian pisze, nie, no to takie było. Ja wiedziałam, Sebastian, wiedziałam, że mnie tak zaczepiasz. <laughs> Okej. Okay. Widzimy się za tydzień we wtorek i jutro na live o dziewiętnastej. Link macie w komentarzu. Jeżeli potrzebujecie mojej pomocy, wiecie, gdzie mnie szukać. Życzę przyjemnego wieczoru. Do zobaczenia. Pa, pa!